Dzień dobry Państwu. Przed nami kolejny temat warsztatu w ramach projektu Poznaj sąsiada, wspólne działanie w praktyce. Dziś o promowaniu marki. Zanim zacznę mówić, chciałem, żeby Państwo przez chwilę pomyśleli, jakie marki związane z Tychami znacie. To, co mnie przychodzi do głowy, to browary tyskie bądź marka konkretnego piwa, Książęce, innych nie znam. Kolejną marką związaną z Tychami, to dla mnie taką marką jest slogan Tychy dobre miejsce. To jest marka, która oddaje pewne wartości, które mamy w mieście Tychy. Mnóstwo zieleni, piękny układ urbanistyczny i tak dalej, i tak dalej. Świetną komunikację i tak dalej, i tak dalej. Kolejną marką dla Państwa pewnie będzie GKS Tychy jako klub sportowy. Jeszcze inną być może Echo Tyskie, jeszcze inną Tyskie linie trolejbusowe, które wyróżniają nas. Jesteśmy nielicznym miastem, bodajże drugim w Polsce, który ma linie trolejbusowe, a pewnie pierwszym, który ma tak nowoczesny tabor. Marka to może również być, kiedy mówimy o Tychach, zakotwiczona w nazwisku osoby. Z terenu jakby z Polski czy z ogólnego marketingu można o pączkach Bliklego pewnie słyszeliście Państwo wszyscy, o czekoladzie Wedla również. To były nazwiska, które stworzyły markę. W Tychach mamy, nie wiem, Krzysztofa Wielickiego, himalaistę, tak? Mamy prezydenta Andrzeja Dziubę. Te nazwiska są marką. Co to znaczy, że coś, nazwisko albo nazwa, slogan są marką? Czyli inaczej mówiąc, co cechuje markę i po co my ją robimy? A więc markę cechuje rozpoznawalność. To znaczy, jeśli pada nazwisko, jeśli pada nazwa marki, to większość ludzi, o ile nie wszyscy, jak w przypadku McDonalda, Coca-Coli, kojarzą, o co chodzi. Ta rozpoznawalność oznacza również to, że ostatnio w internecie się bawiłem w taką grę, że pokazywany był fragment, malutki fragment loga i należało rozpoznać, czego to jest logo. Moja skuteczność w tej grze to była 95%. Nie rozpoznałem kilku tam logotypów takich firm internetowych z obszaru Stanów Zjednoczonych, tak? Czyli rozpoznawalność. Marka oznacza, że rozpoznawalność i potem też poznajemy, że coś lub ktoś jest marką, bo rozpoznajemy tą twarz, rozpoznajemy logo tej osoby, rozpoznajemy nazwę tej marki. Krzysztof Wielicki, Blikle, Wedel. Marka, i po to głównie się ją buduje, oznacza jakość. Tak? Jeśli pojawi się tylko sam dobry logotyp, sam slogan reklamowy, sama reklama i za tym nie pójdzie jakość produktu, jakość postaw osoby, jeśli marka dotyczy osoby, to nie zbudujemy marki. Te dwie rzeczy muszą iść ze sobą łącznie. Po co buduje się markę, czyli po co dba się o rozpoznawalność marki i o jakość produktu, czy o jakość marki, którą ona zapewnia? Dla jednego prostego powodu. Po to, żeby przywiązać klientów, żeby przywiązać odbiorców, konsumentów marki, bo klienci nie zawsze oznaczają transakcję kupna zakupu. Mówimy o konsumentów marki, czyli o tych, którzy korzystają z tej marki, wykorzystują ją, którzy odnoszą dobro. Zatem odpowiedzmy sobie dalej na pytanie. No i teraz mam ciekawe dla Państwa pytanie. Spróbujcie w związku z tym, że przed Wami wymyślanie projektów, spróbujcie odpowiedzieć na pytanie, czy Państwa osiedle, jego nazwa, osiedle jako układ urbanistyczny w mieście może być marką? Moim zdaniem jak najbardziej tak. Są takie przykłady już nawet w mieście Tychy, gdzie jakiś obiekt, jakiś kawałek krajobrazu bądź właśnie osiedle staje się marką. Tak? Mamy osiedle typu A, który jest marką i parę innych pracy państwa architektów Wejchertów. Mamy przykład Jeziora Paprocańskiego, piramidy i całej infrastruktury, która stała już się marką. Tak? Sam układ, nie wiem, budynków starej części Browaru Tyskiego jest pewną marką, to znaczy jest rozpoznawalną bryłą architektoniczną. Więc warto pomyśleć, co możecie Państwo w ramach tych projektów zrobić, żeby zbudować markę własnego osiedla. Na pewno to, co będzie korzyścią z takiego podejścia, to to, że te poszczególne marki naszych osiedli będą współtworzyły markę miasta Tychy. I warto o to zadbać. Jak zatem budować markę produktu, projektu czy czegokolwiek, co tam sobie Państwo w tych swoich działaniach wymyślicie? No najczęściej, kiedy mówimy o budowaniu marki, to myślimy o wykorzystaniu takich rzeczy typu slogan reklamowy. No, pani Osiecka bodajże wymyśliła hasło Coca-Cola to jest to, które od dziesięcioleci funkcjonuje nie tylko w Polsce, ale też szerzej w świecie. Samo opakowanie może być marką, może wyodrębniać produkt. I tak, nie wiem, słodycze Wedla, Wawela od lat, kasztanki, malagi są tak samo pakowane, dlatego że to jest marka, nie zmieni się tego. Tak? Rzadko kiedy przemysł samochodowy, poszczególni producenci decydują się na zmianę logotypu własnej marki. Tak?
Bo logotyp też jest elementem, czyli logo jest elementem budowania właśnie wizerunku, budowania tej marki. Budowanie, kreowanie postaci jako marki. Tak? Nie wiem, prezydent Andrzej Dziuba, Krzysztof Wielicki, profesor Religa, to są marki. Co zrobić, żeby zbudować markę? Jeśli marka przejawia się przez to, co powiedziałem, czyli slogany, opakowanie, logo, postać, która markę reprezentuje, to co zrobić, żeby zbudować markę? Po pierwsze, chodzi o to, żeby dobrać nazwę. Tak? Odpowiedni dobór nazwy. Metodą i po drugie, chodzi o to, żeby dobrać grupę docelową, która ma być odbiorcą marki, bo nie każda marka jest dla wszystkich. Nie wiem, na banalnym przykładzie marki samochodów BMW, powiem to. Nie dla wszystkich, dla ludzi określonej osobowości, zasobności portfela, temperamentu. Po trzecie, trzeba dobrać narzędzia komunikacji do marki. W zależności od tego, co ma być marką, będziemy różnych tych narzędzi używali. Oczywiście w tej chwili jest tak, że komunikacja z wykorzystaniem internetu, łączy internetowych, czyli tych medialnych środków komunikacji dominuje, ale nie dla każdej marki jest to to same. Czyli czy środki komunikacji. Również tymi środkami komunikacji mogą być na przykład wolontariusze, mogą być ludzie, których zaangażujemy. Albo przy marce często, często używamy nazwy ambasador marki. Tak? I też znamy przykłady, jak niektóre nasze sportsmenki wiodące, te ze złotymi medalami, bo to o to chodzi, czy pan Adam Małysz, byli ambasadorami różnych marek, czyli oni promowali tą markę. I po to, żeby kolejną rzeczą dla marki jest właśnie zabezpieczenie środków, ale środków w sensie nie tylko pieniędzy, ale tych wolontariuszy, tych ambasadorów, którzy będą promowali markę i o tym powiem za chwilę. Czyli jakimi metodami można budować nazwę marki? To, co najczęściej jest stosowane, to takie sesje focus group, czyli spotkania grupy 8 do 12 osób, które prowadzone przez moderatora i ten moderator pyta ludzi, najczęściej stawia tylko pytania, nie udziela odpowiedzi, stawia pytania otwarte. Jakie skojarzenia macie Państwo z tym, o co chodzi, czyli budujemy markę, nie wiem, powiedzmy, że jakiejś osoby, jakiejś nowej postaci, którą mamy wykreować w polityce, w kulturze, w tym. Jakie skojarzenia macie z tą osobą, kiedy patrzycie na jej zdjęcie, na jej portret, kiedy ją widzicie? Ludzie rzucają jakieś tam skojarzenia. Potem kolejne pytanie, a co waszym zdaniem najbardziej by mieszkańcy Polski, miasta polubili w takiej osobie? Jakie zachowania? Ludzie znowu rzucają szereg pomysłów. Na takiej sesji focus group zbiera się te wszystkie pomysły, potem eksperci potrafią wybrać z całej listy te najbardziej wartościowe. Miałem przyjemność uczestniczyć w budowaniu marek handlowych dla najpotężniejszych firm. Alpinusa, czyli obecnego Mountaina, szwajcarsko-francuskiej firmy Chiron, która chciała w Wodzisławiu Śląskim wprowadzać słone produkty swojej firmy do dystrybucji. Każdy z tych projektów i kilka innych, każdy z tych projektów mniej więcej w ten sposób wyglądał, to znaczy musieliśmy stworzyć bazę skojarzeń ludzi z produktami. W przypadku tych produktów spożywczych kojarzyliśmy ludzi, misją firmy było, że chciała, żeby ich produkty kojarzyły się zdrowa Szwajcaria, zdrowa Francja z Zielonym Śląskiem. Ciężkie skojarzenie, natomiast prawda jest taka, że mamy u siebie Zielony Śląsk. Śląsk jest czarny i Śląsk jest zielony od mniej więcej granicy Przemszy, od Pszczyny w stronę południa. Na dwóch grupach docelowych budowaliśmy, szukaliśmy skojarzeń z kuchnią śląską. Tak? Z czym kojarzy Wam się kuchnia śląska? I te wszystkie skojarzenia były wykorzystane do zbudowania konkretnych marek produktów. Nie będę mówił, żeby konkretnych produktów, które od kilkunastu lat są w sprzedaży, reklamować. Co zrobić, żeby, czyli sesje fokusowe dla budowania nazwy. Też jest tak, że można wykorzystać istniejące bazy danych. Kiedy Citroën wprowadzał model samochodu Picasso, okazało się, że tą nazwę Picasso mieli w swoich zasobach właśnie nazw co najmniej od 50 lat. Nazwa Citroën Picasso była wymyślona w latach 30. Wykorzystano ją w połowie lat 80. do nazwania po raz pierwszy modelu Citroena Picasso. Na początku Xsara Picasso, teraz funkcjonuje jako samodzielny model Picasso, czyli albo wkładamy pracę w budowanie, w szukanie najlepszych skojarzeń, albo korzystamy z baz danych. Przy korzystaniu z baz danych trzeba uważać, tak jak z prawami autorskimi, czy nazwa czasem nie jest zastrzeżona, bo nie wolno nam łamać praw autorskich, nie wolno nam kraść cudzych nazw. Kiedy mówimy o doborze grupy docelowej, no to to jest temat tak naprawdę badań marketingowych. Na poziomie projektów, na jakim Państwo jesteście, czyli tworzenia takiego projektu społecznego, osiedlowego, wy wiecie, kto jest waszą grupą docelową, że to są mieszkańcy osiedla, tak? Takiego, siakiego osiedlego. Natomiast warto Kiedy mówimy o doborze grupy osiedlowej, docelowej, zastanowić się, jaki projekt robicie. Czy wy chcecie trafić do mieszkańców osiedla pracujących, do samotnych matek, do młodzieży, do dzieci czy do seniorów. Bo od tego będzie zależało to, jak powinien nazywać się wasz produkt, jaką markę powinniście przyjąć. Od tego będą też zależały kanały komunikacji, które uruchomicie w docieraniu do tych ludzi. Dalej. I teraz dobór narzędzi komunikacji, dobór środków. Kiedy mówiłem, że dla budowania marki potrzebne są pieniądze, to mamy taki przykład marek, które dzięki ogromnym pieniądzom wykreowano. Marketing mówi o tym, że wszystko da się sprzedać. To tylko zależy od nakładów. Tak? Znamy przykłady, kiedy jedna pani wyciągała z kapelusza jednego pana i ten pan w krótkim objeżdżała z nim całą Republikę Bananową i ten pan w krótkim czasie zostawał głową państwa. To jest przykład zbudowania marki z wykorzystaniem środków. Poszły tam ogromne środki finansowe. Innym przykładem zbudowaniem marki z bardzo ograniczonymi środkami jest to, co znamy z naszych realiów, to znaczy w lutym powstała partia Wiosna Roberta Biedronia. Powstała poprzez pracę wolontariuszy. Przy bardzo nikłych, ograniczonych nakładach finansowych poprzez pracę wolontariuszy wypromowano markę Partii Wiosna. Nie mówię o tym, co potem dzieje się, choć skomentuję to w odpowiednim momencie, jak łatwo markę stracić. Tak? Innym przykładem budowania marki jest marka Szlachetnej Paczki. Też pracą wolontariuszy z umiarkowanymi nakładami środków, tak? Uruchomiono projekt pod tytułem Szlachetna Paczka. W jednym i w drugim przypadku, czyli i Szlachetnej Paczki, i Partii Wiosna, to jest ten moment na komentarz, warto pamiętać, że celem marki jest rozpoznawalność i jakość. Jeśli jakość marki się sypie, a jakość marki również posypie się poprzez utratę zaufania, które buduje się latami, z nakładami ogromnych kosztów, a traci się raz. To nastąpiło w przypadku partii Wiosna, kiedy jej lider zachował się inaczej niż obiecywał. To nastąpiło w przypadku Szlachetnej Paczki, kiedy okazało się, że prezes partii stosuje zachowania, stosuje mobbing i nagle wizerunek całego projektu Szlachetna Paczka zaczął się walić, chwiać. W tej chwili jest mozolnie odbudowywany od nowa właśnie z wykorzystaniem pracy wolontariuszy, czyli w zasadzie bezkosztowo. Pieniądze idą na reklamę, natomiast wiarygodność marki odbudowują wolontariusze. Kolejna taka marka, gdzie praca wolontariuszy, trudno powiedzieć, bo nie znam sytuacji dokładnie, na równi z angażowaniem środków pieniężnych, to Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Latami budowana marka, w którą się wszyscy angażują, utożsamiają.
Dobrze, to pomyślcie, to mam. No i to, aha, i teraz zostało nam, zawiesiłem się trochę, te narzędzia komunikacji. W przypadku projektów społecznych, tak jak powiedziałem wcześniej, musicie mieć Państwo jasność, do jakiej grupy docelowej docieracie. Te środki komunikacji medialne są ogólnie dostępne i są bezkosztowe. To znaczy każdy z Państwa, czy każdy zespół projektowy może na stronach Facebooka stworzyć fanpage projektu, stronę projektu. Może uruchomić kanały komunikacji mieszkańców z Wami, z Waszym projektem. Drugim kanałem komunikacji jest informacja pisana. Jej minus jest taki, że jest droga w nakładach, a szybko ginie. Znaczy, nie polecam wszelkich ogłoszeń w gazecie, bo te gazety po kilkunastu minutach lądują w koszu i to są wyrzucone pieniądze. Dobrym narzędziem komunikacji w promowaniu marki jest marketing szeptany. To są też takie wszystkie sytuacje, które pewno zdarzyło Państwu się w życiu spotkać, kiedy ktoś Was zaprasza na jakiś pokaz odkurzaczy, kosmetyków. To jest właśnie zasada marketingu szeptanego. Czyli jeśli przekonacie Waszą sąsiadkę, żeby przekonała swoją kolejną sąsiadkę do tego, żeby przyjść na seans filmowy, to to będzie marketing szeptany. W projektach społecznych takie polecenie jest najlepszą formą sprzedaży. Możemy do tego wykorzystać taką regułę wywierania wpływu pod tytułem kontakt, pokazanie autorytetu, czyli pokazanie znaczącej osoby, autorytetu społecznego, biznesowego, lokalnego, który popiera nasz projekt, tak? I wtedy ludzie jakby podążą za tym autorytetem. To tyle. Zapraszam do pracy.